Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji CW24. Witam dziś pana Michała Czajkowskiego, moje uszanowanie.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam państwa.
I mamy dla nas wszystkich ciekawostkę, dla wszystkich obywateli Polski, czyli dla osób, które są chyba w niektórych krajach tylko po to, żeby płacić podatki.
To jest tak zwany nowoczesny patriotyzm, czyli płaćmy podatki i bądźmy szczęśliwi.
Szanowni Państwo, zwróćmy uwagę, bo już od kilku odcinków chcę się podzielić takim spostrzeżeniem, że no spotkałem człowieka, który powiedział: o, PiS podniósł płacę minimalną.
I zapewne wychodził jeszcze z założenia, że jeżeli wyciągamy pieniądze z bankomatu, to drukuje taka magiczna ściana, że te pieniądze biorą się znikąd, tak?
Chodzi mi o to, że PiS rękami pracodawców podniósł płacę ich pracownikom.
Dokładnie, bo za to wynagrodzenie tak naprawdę więcej zapłaci pracodawca. Wszystko to, co zostanie oddane do budżetu, tak naprawdę pochodzi od pracodawcy.
Mówiąc szczerze, gdybym był zagraniczną korporacją, czyli przebrzydle, wściekle bogatą firmą, która ma za sobą swoje rządy, które dodrukują pieniędzy i pożyczą mi, gdy będę chciał na rynku w takim kraju jak Polska prowadzić biznes, że mnie będzie stać na podniesienie płacy własnym pracownikom, a mojej polskiej konkurencji już nie będzie stać,
Właśnie tak bym robił.
to właśnie tak bym robił, jak dzielny rząd. No ale człowiek jest przekonany, że to PiS podniósł płacę.
Tak, te 500 plus było wzięte z powietrza, 300 plus było wzięte z powietrza, więc i podwyższona płaca minimalna też była z powietrza.
Szanowni Państwo, partia rządząca, obecnie Prawo i Sprawiedliwość, do końca 2019 roku nie ma w obowiązku utrzymywać pracowników. W obowiązku utrzymywać pracowników, takim w sumie moralnym tylko obowiązku, mają przedsiębiorcy, pracodawcy. Za to partia rządząca ma w obowiązku utrzymywać emerytów. I jakoś tak, tam gdzie partia rządząca Prawo i Sprawiedliwość ma w obowiązku utrzymywać ludzi, czyli emerytów, no nie nakazuje sobie tego, czyli nie nakazuje ZUS-owi wypłacać więcej pieniędzy. Co miesiąc. Tak jak nakazuje firmom i przedsiębiorstwom podnosić płacę, tak sobie powinna bardziej nakazać, bo to jest ich obowiązek.
No to jest niestety marzenie, żeby emeryci żyli dostatnie. Natomiast pamiętajmy, że jest jeszcze jedna grupa społeczna, którą państwo musi utrzymać.
Urzędnicy.
No tak, ale urzędnicy nie zarabiają najniższej pensji, a więc ten obowiązek podniesienia spoczywa bardziej na prywatnych przedsiębiorcach, którzy już są prawie dorżnięci w niektórych branżach.
Zgadzam się.
My z chęcią byśmy płacili większe podatki, bo niby z tych podatków później mamy te luksusy, których jesteśmy odbiorcami na co dzień. Ja z chęcią dam się naprawdę bardzo mocno opodatkować, pod warunkiem, że te pieniądze po prostu nie będą marnowane. W pracy dziennikarza na każdym kroku widzę, jak nasze pieniądze są marnowane. Nie tylko chodzi już o działalność rządu, na jakieś dziwne dotacje dla muzeów, muzeów wody, dla muzeów obcych kultur też po 100 milionów, po 150 milionów idą pieniążki jak woda. Nikt mnie nie pyta, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba. Rząd tak rządzi naszymi pieniędzmi, że emeryci od niepamiętnych czasów ciągle czekają na jakieś obiecane przed wyborami podwyżki. Ale program nie jest o tym. Program jest o instytucji, która w imieniu rządu zbiera od nas te podatki.
Czyli Urzędzie Skarbowym.
Dokładnie. Urząd Skarbowy na przykładzie pewnego pisma, które od kilku dni krąży po internecie. Pismo jest skierowane do młodej pary, świeżego małżeństwa w zasadzie, które to małżeństwo naczelnik Urzędu Skarbowego w Rypinie, to nasze województwo, to sąsiedzi Włocławka, wypytuje, jak odbył się ich ślub.
Dokładnie.
My nie winimy oczywiście urzędników skarbowych, że wypytują, czy to małżeństwo dobrze zostało skonsumowane.
Znaczy, jeżeli uroczystość była udana, to nawet i z ciekawości bym wypytał.
Nie winimy naczelnika Urzędu Skarbowego, że no wypytuje,
Wykonuje swoje obowiązki zresztą.
bo pewnie mu minister od gospodarki finansów kazał zwiększyć fiskalizm w branży rozrywkowej, chciałby się powiedzieć. Nie winimy nawet ministra, ale ja osobiście winię premiera Morawieckiego, tego magika finansów w Polsce, który no, później, jak uzyska od branż, które do tej pory no, nie były opodatkowywane, będzie się chwalił w telewizji polskiej, TVN też to tak powtórzy, że patrzcie, PKB nam wzrosło.
Tak, uszczelniliśmy VAT, przede wszystkim zwiększyliśmy ilość sfer, w których można było ten fiskalizm wprowadzić, dlatego mamy więcej pieniędzy w budżecie. To jest nasz oficjalny sukces.
Tak, a tym niezorientowanym, biednym Polakom sprzedadzą informację, że te pieniądze, które teraz mamy więcej ich w budżecie, dlatego możemy na przykład armię amerykańską opłacić To dlatego, że pogonili złodziei, którzy tam gdzieś na paliwie coś robili.
Znaczy, miejmy nadzieję, że to sformułowanie złodzieje nie dotrze do osób, które faktycznie pracują w tych branżach, bo ja osobiście bym się obraził.
Szanowni Państwo, cytujemy treść pisma wysłanego do młodego małżeństwa przez naczelnika Urzędu Skarbowego działającego na zlecenie premiera naszego kraju. Pierwsze pytanie. Gdzie i kiedy odbyła się uroczystość weselna? Proszę o wskazanie dokładnej daty, nazwy i adresu wynajętej sali domu weselnego. Troszkę jest to pismo ucięte, ale domyślamy się, większość treści jest czytelna. Czyli, szanowni Państwo, do tej pory, jak gdzieś tam załatwiliście sobie salę no, po znajomości, za pół ceny, to ona już nie będzie za pół ceny, bo ten przedsiębiorca, który na pewno tam jakiś tam kokosów na tym nie zbijał, będzie się już bał i będzie musiał do ceny doliczyć podatek, tam te 19%, czy tam ileś procent, na pewno 23% VAT-u, a więc i przede wszystkim wykazać tę transakcję, której do tej pory nie wykazywał.
Tutaj co prawda nie ma jeszcze mowy o kwocie, natomiast już kątem oka widzę drugie pytanie, które właśnie tej kwoty dotyczy.
Jaką kwotę zapłacili Państwo za wynajem sali wraz z obsługą uroczystości? Czy otrzymaliście Państwo potwierdzenie zapłaty, czyli paragon albo fakturę? Dokładnie tak. I pan Morawiecki będzie mógł powiedzieć: PKB rośnie, to moja zasługa.
Tak. I jak mniemam, z korzyścią dla lokalnych przedsiębiorców, którzy nagle stwierdzą, że ten biznes może przestać się opłacać.
Na pewno z korzyścią dla zagranicznych korporacji, takie, wie pan, McDonaldy, tam też może pan wynająć sobie salę i urządzić imprezę. Wszyscy wiemy, bo
Moje pokolenie nawet wychowało się na tym, że każdy w klasie musiał choć raz zorganizować przyjęcie urodzinowe właśnie w McDonaldzie.
no właśnie, a McDonald wystawia faktury.
Ja pamiętam, że jeszcze zazdrościłem, że ja takiego przyjęcia urodzinowego nie miałem, bo uznałem to za głupotę.
No dobrze, ale teraz być może warunkiem przeżycia na rynku polskim tych lokalnych przedsiębiorców zajmujących się no, takimi imprezami jak wesela, czy jakieś uroczystości chrzciny, tak, bierzmowania też się robi, tak, a nawet i stypy. Teraz, aha, bo następne mogą być właśnie bierzmowania, pierwsze komunie, chrzciny,
Zaczynamy od tych imprez, które raczej w pozytywnej atmosferze się odbywają, bo człowiek może jeszcze na fali tej euforii powie wszystko grzecznie naczelnikowi.
czyli jeszcze tych pism naczelnicy będą musieli troszkę nawysyłać.
Tak.
Na razie przyduśmy tych od wesel.
Najszczęśliwsi.
Szanowni Państwo, trzecie pytanie pana naczelnika. Kto zajmował się wystrojem sali weselnej, kościoła? Proszę wskazać dane tych osób. Panie premierze Morawiecki, bo ja rozumiem tego złodzieja, wyzyskiwacza tej firmy, która te kwiatki sprzedaje tam, tak, kwiaciarnia generalnie. Ale jak pan się zabierze za kościelnego, który te kwiatki gdzieś tam poupinał na ścianach w kościele, no to może pan dostać taki mały ochrzantus. Bo chyba że pan naczelnik na jakąś samowolkę poszedł i dopisał salę kościoła.
Chyba że kościelny jest w zmowie z tym przedsiębiorcą, który miał wystrajać tę salę i się jakoś dogadają. Jeszcze z tego można wybrnąć.
No może i tak. To jeszcze na etapie postępowania można stwierdzić jakąś tam niską szkodliwość.
A pamiętajmy, że gdzieś po drodze będzie jeszcze stał fotograf, bo oto widzimy pytanie numer 5.
Kto zajmował się dokumentacją fotograficzną, filmowaniem? Proszę wskazać dane tych osób. No i teraz wszyscy fotograficy, wszyscy filmowcy, prawda?
Dokładnie, a to jest naprawdę spora rzesza osób.
Te małe... No wie pan, no jeżeli pan zakłady pracy polikwidował ludziom, no to poszli w tę niszę, tak? Na takim zubożonym rynku, no też kokosów nie zarobią, no to tną na podatkach sobie, tak?
Zwłaszcza że nasi lokalni fotograficy, z tego co wiem, cieszą się naprawdę uznaniem, bo mam kilku takich znajomych i wiem, że podróżują po całym kraju, właśnie fotografując takie uroczystości.
No to teraz
I wygląda na to, że to jest nasz lokalny biznes.
no pan ich zna, ale nie zna ich danych pan naczelnik Urzędu Skarbowego.
Do Rypina nie doszło.
Teraz większą sławę zyskają. Pewnie się będą z tego powodu cieszyli.
Zwłaszcza że jeszcze nie rozmawialiśmy o kwocie, czyli pytanie numer 6.
Jaką kwotę zapłacili Państwo za usługę fotograficzną filmowania? Czy otrzymali Państwo potwierdzenie zapłaty? Ja już widzę pana Morawieckiego, który on sam powinien... Panie Morawiecki, bądź pan odważny. Dlaczego pan się wysługuje jakimś tam naczelnikiem Urzędu Skarbowego w Rypinie i w innych miejscowościach? Niech pan sam tam wyda takie orędzie. Ostatnio pan był taki aktywny w kampanii wyborczej. Ja się sam zastanawiałem, kto rządzi Polską, bo pan gdzieś tam zawsze w terenie bywał
W ciągu kilkunastu dni 2 razy we Włocławku.
i tylko było słychać, jak wybierzecie tego mojego kandydata, to wam wybudujemy tutaj drugą tamę.
I co? I nie wybrali.
Ja bym chciał, żeby pan właśnie takie orędzie wydał i pan pytał, a jaką kwotę państwo zapłacili za ten ślub? No, panie Morawiecki, bądź pan odważny i normalnie, bez żadnej tam krępacji, żydowskim targiem niech pan powie, o co panu chodzi.
Biorąc pod uwagę, że niektóre media tak ochoczo lgną na każdą konferencję premiera Morawieckiego, to nie wiem, czy i tam nie powinno być paragonu bądź faktury.
Biorąc pod uwagę, że wielu operatorów z tych mediów i fotografów też dorabiają, panie Morawiecki, tu będzie podobny przypadek jak z kościelnymi, którzy dekorują salę w kościele. Tu myślę, że pan naczelnik pana nie pochwali, bo media to będziecie mieli na pewno przeciwko sobie.
Ja na szczęście nie chodzę po weselach, ani nie znam takich, więc...
Czasu nie ma na to. My próbujemy tutaj Polskę naprawić.
No właśnie. Szanowni Państwo, siódme pytanie pana naczelnika. Jaki zespół zajmował się oprawą muzyczną państwa uroczystości weselnej, która odbyła się w 2016 roku? Tu mamy już konkretną datę. Proszę podać pełną nazwę zespołu.
Kolejna grupa społeczna, którą
Tak. Wkurzyli kwiaciarki, wkurzyli fotografów, wkurzyli restauratorów, a teraz walą w muzyków.
i te wszystkie kapele, które śpiewają piosenki pochwalne dla kół gospodyń wiejskich dofinansowanych przez PiS,
Ja tak, panie Morawiecki, bo to jest pana działanie. Ja tak się zastanawiam, czy naczelnicy urzędów skarbowych nie powinni takich pism wysłać do członków partii, bo oni często festyny różnego rodzaju urządzają. I tam są różne osoby zapraszane na te festyny, do dekorowania festynów, do pokazywania tego w mediach, do muzycy, którzy śpiewają tam różne bardzo popularne lokalnie utwory. I dlaczego pan do młodych par wysyła takie pisma? A może by tak do tych wszystkich polityków, którzy te festyny urządzają, też wysłać?
to jest przecież ich główna aktywność w polityce, przynajmniej tych lokalnych, prawda?
Tam wszystko jest tak perfekt, że tam nie potrzeba pytać? Tam wszystko jest na fakturę? Naprawdę? Panie Morawiecki? Ósme pytanie. Z kim z członków zespołu zawarli państwo umowę? W przypadku sporządzenia pisemnej umowy proszę o przesłanie jej kserokopii. No i teraz jeszcze ludziom roboty narobili.
Absurd. Absurd, jednym słowem.
Nie, no nie jest, a to ma sens. To ma sens, bo na pewno takie działanie, gdzie się robi ze szczęśliwego młodego małżeństwa sygnalistów Urzędu Skarbowego, bo to się teraz sygnalista nazywa, tak?
Nie wiem.
Donosiciel się kiedyś nazywało. Ale dobrze, ale robi się z nich akwizytorów Urzędu Skarbowego, to ma sens, no bo więcej podatków będzie w kasie państwa.
Ale ileż to konfliktów teraz może wyniknąć, bo nagle się okaże, że nie ten członek zespołu podpisał umowę, a gdzie pełnomocnictwo?
Zaraz się okaże, że w ogóle nielegalnie działali.
I że oni nie byli zespołem.
No na pewno nie byli takim zespołem, który występuje w mediach głównego nurtu i on ma płacone legalnie pieniążki. Tam te znane wytwórnie licencjonowane, tam, wie pan, tych zespołów się nie tyka. Oni tam i charakter piosenek jest odpowiedni, tam wpływają na społeczeństwo, bo wie pan, to ci to tylko je rozpijają.
I tych na pewno nie broni ZAiKS.
Dokładnie, do tego zmierzałem. Brawo, tego mi brakowało. Szanowni Państwo, dziewiąte pytanie. W ogóle dziwne, że tylko 11 pytań było. Dziewiąte pytanie. Skąd pozyskali Państwo informację o tym zespole? Proszę wskazać dane osób, które poleciły Wam zespół, adres strony internetowej lub inne źródło informacji.
Odpisałbym, że z mediów głównego nurtu. A nie, przepraszam, nie pokazywaliście ich.
Z telewizji pana Kurskiego. No, w ogóle rozszerzyli już zakres maksymalnie, no bo teraz jeszcze ci, którzy już mieli ślub i wesele, też będą musieli.
Bo państwo też się skądś dowiedzieli o tym zespole.
Panie Morawiecki, takim działaniem, jak pan taką panikę wśród tej całej branży rozrywkowej, która działała na waszą rzecz, bo przecież społeczeństwo miało się bawić, społeczeństwo miało odczuwać rozkosz życia w kraju zarządzanym przez was. No jeżeli wy teraz tych ludzi poprzez tego typu ściganie wypędzicie do Irlandii, bo uciekną, na pewno uciekną i tam będą w irlandzkich pubach irlandzkie piosenki, będą się musieli z disco polo przestawić na irlandzką czy tam szkocką muzykę, no to ja nie wiem, kto tu w kraju zostanie. No to kto ma tu uzupełnić te braki, które pan spowoduje?
I jeszcze mała dygresja, bo najwyraźniej
Bo już Ukraińcy wszyscy przyjechali. Może ktoś tam od pana z rodziny, z Izraela przyjedzie bardziej ambitny, jakaś taka dziewucha z brodą, i tam mężczyzna jako dziewucha z brodą, która będzie nam tu przygrywała do tych wszystkich imprez.
i oczywiście w rytm Hawana Gila, radujmy się.
Tak. Może tu o to chodzi, ja nie wiem, ale skutek tego będzie taki.
Ale wydaje mi się, że PiS w tym momencie podzielił znowu ludzi na lepszy i gorszy sort, bo zauważmy, fotografów tyczą się tylko dwa pytania. Nie ma kto polecił fotografa, a już zespół, kto polecił, tak, czyli co? Zespół ważniejszy, tak?
Pan w tej chwili działa na rzecz pana Mateusza Morawieckiego.
Ukryty agent.
Czyli na moją jako obywatela, bo pan Mateusz Morawiecki działa na moją korzyść, żeby mi się lepiej w kraju żyło.
W tym studiu.
Następne pytanie. Jaką kwotę komu zapłacili państwo za wykonaną przez zespół usługę oprawy muzycznej wesela? W przypadku posiadania potwierdzenia zapłaty proszę o dostarczenie jego kserokopii.
No to już się rozdrabniamy, także można następne pytanie.
Czy polecili państwo ten zespół innym osobom lub uczestniczyli w imprezach, których oprawą muzyczną zajmował się ten zespół? Proszę wskazać dane tych osób oraz daty imprez. Tam jeszcze brakuje takiego punktu 12. Czy zamierzacie państwo polecić ten zespół komuś? Proszę podać dane tych osób, komu zamierzacie polecić zespół czy fotografa. Skandal, Skandal moim zdaniem gigantyczny. Choć, powtarzam, gdyby te pieniądze były dobrze lokowane, nie miałbym żadnego głosu sprzeciwu. Nic. Popierałbym.
Znaczy w internecie spotkałem się z taką tezą, że te pisma zostały rozesłane w celu zbudowania bazy właśnie takich firm wykonujących poszczególne usługi, żeby dopiero kontrolować to naprzód.
Niemożliwe. Niemożliwe. Niemożliwe, bo rzetelny obywatel, odpowiadając na te pytania urzędnikowi, w tym momencie daje nawet nie powód, tylko powoduje obowiązek wszczęcia tych postępowań karno-skarbowych.
Niespotykane.
Urzędnik nie może zignorować, jak mu odpisze na któryś tam punkt, że nie otrzymałem paragonu.
Znaczy ja mam nadzieję, że ta młoda para w swojej euforii na wszystkie pytania odpisze nie pamiętam, bo ślub był jednak w 2016 roku. Równie dobrze już może być rozwód.
No, panie Morawiecki, są te kontrole wyrywkowe. Można ludzi sprawdzać. W cywilizowanych krajach, bogatych przede wszystkim, no tego typu papierologią nie obarcza się zwykłego obywatela. Ja coś panu powiem, panie Morawiecki, 23% VAT-u mamy na paliwie.
Zgadza się.
Tankowałem w niedzielę, płaciłem za olej napędowy po 5,37, jeszcze nie tak dawno płaciłem po 5,07. No,
Po wyborach można podnosić.
30 groszy nagle wzrosło tak paliwo. No to ja coś panu powiem, panie Mateuszu Morawiecki, jak jest w Szwajcarii. W Szwajcarii, bogaty kraj. Tam liczą każdą złotówkę, jak liczy krupy. Nie wypuszczą obcej gospodarki nic. Nie dofinansują obcych przedsiębiorstw. Jak już będą musieli, to może. Ale my nie musimy, robimy to z ochotą pod pana zarządami. No więc w Szwajcarii, bo znalazłem paragon. Znalazłem w samochodzie paragon, który przyjechał ze Szwajcarii i czytam, że benzyna kosztuje niecałe 1,5 franka szwajcarskiego. Jak sobie przeliczymy po te 3,70 coś, to wyjdzie nam dokładnie ta sama cena benzyny na szwajcarskiej stacji, co polskiej stacji. Przy szwajcarskich zarobkach kilkukrotnie wyższych niż tu u nas w Polsce. Jak tu żyć, panie premierze? Jak tu żyć? I jeszcze co ciekawe, Szwajcaria w ogóle to kraj górzysty, tak?
Tak.
Nie mają tak łatwo jak my, że wszystko na płasko. Tam koszty transportu są większe. Panie Morawiecki, 8% VAT-u. Mają 8% podatku. U nas jest 23% podatku. I oni potrafią...
Właśnie dlatego, że mamy za płasko, żeby nie było za łatwo. Tu trzeba szukać analogii, tak?
I Szwajcaria może być prowadzona jak Szwajcaria, a my nie możemy? Gdzie te pieniądze idą? Gdzie te podatki?
Z samego paliwa ma pan gigantyczne kwoty do zarządzania. I gdzie, jak tymi pieniędzmi pan zarządza? Gdzie są te pieniądze w ogóle?
Oficjalnie inwestujemy je w drogi, bo przecież po to tankujemy, żeby móc jeździć po dobrych drogach.
No, we wszystko inwestujemy, ale nie ma zmian. Jeszcze co ciekawe, szanowni państwo, paragon wystawiony na jakiejś stacji COP, COP Pronto w miejscowości Thun-Stratlingen. Numer telefonu jest, możemy się skontaktować, jak ktoś chce jeszcze to sprawdzić. Tu jest udarta dolna część paragonu. Dolna część. Ta dolna część to jest ten kwitek od transakcji płatności kartą.
Zgadza się.
Konia z rzędem temu, kto znajdzie na paragonie, który dokumentuje sprzedaż paliwa i jeszcze chyba butelki Coca-Coli, datę, godzinę zawarcia transakcji.
Czyżby ufali swoim obywatelom? To tak można? Tak bez kontroli?
Niesamowite, prawda? Nawet nie ma na paragonach daty, godziny, minuty, tak jak jest u nas i sekundy jeszcze. Czyli tam się wierzy obywatelom, ale oni płacą niższe podatki, więc nie muszą, że tak powiem, kraść, panie Morawiecki. A ta biedota, którą pan ściga przez naczelników urzędów skarbowych, no niestety przy tak wysokich podatkach kraść będzie. Jeżeli teraz pan na nich naśle urzędników i te pieniądze ściągnie, to stracimy obywateli. Oni stąd wyjadą. Bo gdy analizowałem, ile osób i jakie były przyczyny wyjechania do innych krajów, to nie było tak, że to była tylko chęć zarabiania większych pieniędzy na Zachodzie, bo Zachód daje te możliwości, no bo są mądrzej zarządzanymi krajami, ale przede wszystkim chęć wyjechania, zarobienia pieniędzy, bo wpakowani zostali w jakieś gigantyczne długi, kredyty, gdzie nigdy by ich tu nie spłacili.
Między innymi w tych frankach szwajcarskich z tego paragonu.
Dokładnie. Chodzi o kredyty we frankach szwajcarskich, które to banki rząd Prawa i Sprawiedliwości miał załatwić.
I jak załatwi, wszyscy widzimy.
Że premiera, który pracuje w banku, gdzie podejrzewam, że Szwajcarzy są w dużej części jego właścicielami, zrobił premierem.
No, czyli załatwił.
Aha, to tak.
Tak miało być.
No więc, szanowni państwo, możemy się spodziewać tego typu pism od naczelników urzędów skarbowych. Teraz się zastanawiam, czy nie będzie czarnego rynku ślubnego, że ludzie nie będą chcieli brać na przykład ślubów tych świeckich, bo nie będą chcieli Bo to się będzie opłacało.
Wideofilmowania. Tak, z tego, co kojarzę z zajęć, to wzięcie ślubu cywilnego w nietypowym miejscu, czyli poza świątynią, poza kaplicą, to jest koszt raptem 1000 czy 2000 złotych, czyli załatwiamy sobie ożenek poza kościołem i w totalną głuszę, żeby nie dopadł nas naczelnik urzędu skarbowego,
Czyli premier Morawiecki. I jeszcze jedno, panie premierze Morawiecki, jak znowu pan ogłosi w następnym miesiącu, że tam PKB wzrosło, to to znowu będzie kłamstwo, ponieważ produkt krajowy brutto to był, tylko był nieoficjalnie. Nie ma żadnego wzrostu PKB, tylko jest wzrost fiskalizmu i stąd jest w statystykach wyższe PKB. Tyle samo konsumujemy, ile konsumowaliśmy, tylko wcześniej było to w szarej strefie. Tak zarządzane są kraje głupie, kraje mądre, pozwalają swoim obywatelom na wiele. Wystarczyłoby tylko odpowiednią ustawę przeforsować i pewne branże po prostu z opodatkowania znieść. Ale po co? Możemy pokazać światu, że jesteśmy bogaci, że u nas PKB rośnie. W związku z tym świat będzie miał od nas większe oczekiwania.
którym my oczywiście sprostamy.
No, zwiększymy podatki. Zwiększymy podatki.
Dokładnie tak.
Świat już nam tak nie będzie pomagał. Nawet armia amerykańska, która tutaj jest, podobno na naszą prośbę, powie: nie, nie, wy musicie tutaj nam dopłacić za 2 miliardy, to my nie będziemy was tu chronić.
Poważnie? Jeszcze im mało?
No, oficjalna wersja jest taka, że oni tu łaskawie przyszli na naszą prośbę. A przecież wszyscy wiemy, że ci żołnierze amerykańscy zostali tutaj po prostu wepchnięci w ilości 4000, bo na tyle wyrobiła gospodarka polska, żeby ich utrzymać. Ale jak się okaże, że dzielny pan Morawiecki zwiększy nam PKB, no to się okaże, że z 4000 się zrobi 8000 żołnierzy amerykańskich, bo jeszcze te następne 2 miliardy będziemy musieli do nich dopłacić, dolarów oczywiście.
I wtedy my wyślemy tych wszystkich fotografów, żeby na zlecenie Amerykanów robili zdjęcia czołgom. I wtedy ta branża odżyje. Może to jest ten tajny plan Morawieckiego.
Nie no, wtedy po prostu wyjdzie, że ten żandarm amerykański, bo tak jest armia amerykańska zwana na całym świecie, który ponosi koszty utrzymania pokoju na świecie, wcale nie robi tego za darmo, tylko jeszcze na tym zarabia. Bo ja do tej pory, póki nie było bazy wojsk amerykańskich w Polsce, myślałem, że taka baza wojsk amerykańskich na przykład w Ramstein, to ona tylko służy po to, żeby pilnować Niemców i jest kosztem dla gospodarki amerykańskiej. A tu się okazuje, że pewnie każda baza na świecie, gdzie siedzą Amerykanie, opłacana jest z podatków podatników tego kraju.
Business is business.
A więc nie mówimy tu już o jałmużnie, o darmowym policjancie, który ponosi koszty, tylko po prostu jest to biznes, czyli to nie jest armia, tylko agencja ochroniarska, która oby się nie okazało, że chroni interesów takich firm jak McDonald's.
Bardzo smutnym wnioskiem kończymy dzisiejszy odcinek.
Kosztem takich firm jak dom weselny gdzieś pod Rypinem.
Niestety.